Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam na recenzję realme C pięćdziesiąt pięć. W opakowaniu poza samym telefonem od razu znajdziemy etui ochronne, do tego mamy ładowarkę wraz z przewodem, ponadto trochę papierologii, a także szpilkę do wysuwania tacki. Obudowa sprzętu jest dość sporych rozmiarów, no bo przede wszystkim mamy też duży ekran. Jest on przekątnej sześć i siedemdziesiąt dwie setne cala, został wykonany w technologii T F T i ma rozdzielczość Full H D plus, czyli tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli. Pozytywnie zaskakuje za to częstotliwość odświeżania, ponieważ mamy tutaj dziewięćdziesiąt herców. Na tyle umieszczono spore oczka aparatów, które znacząco odstają od obudowy. Trochę chowają się, jeżeli założymy fabrycznie dodawane etui, jednak no i tak ich rozmiar na pewno robi wrażenie. Do tego mamy diodę doświetlającą, a także kilka symboli i znaków towarowych. Bardzo fajnie wygląda też tył. Mamy tutaj fajne takie matowe tworzywo sztuczne, które jest przyjemne w dotyku. Mamy taką ciekawą teksturkę, która w pewien sposób na pewno będzie się wyróżniała. Przechodząc na krawędzie, to od spodu znajdziemy złącze słuchawkowe, co jest już rzadkością w nowych smartfonach. Do tego mamy gniazdo U S B typu C, jest także głośnik i mikrofon. Na prawym boku znajdziemy klawisze, a także włącznik ze skanerem linii papilarnych. Od góry nie mamy żadnych dodatków, a na lewej krawędzi jest tacka na karty, która jednocześnie obsługuje dwie karty nano SIM oraz jedną microSD. Sercem smartfona jest procesor MediaTek Helio G osiemdziesiąt osiem, do tego mamy sześć lub osiem giga pamięci RAM, a także dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci wbudowanej. Co ciekawe, pamięć RAM możemy rozszerzyć o kolejne sześć lub osiem giga w sposób wirtualny, co jeszcze bardziej może wpłynąć na działanie urządzenia. Całość działa pod kontrolą Androida w wersji trzynastej z nakładką realme U I cztery zero. Zmienia ona całkowicie wizualnie cały wygląd systemu. Mamy tutaj też kilka ciekawych opcji personalizacji, dzięki czemu możemy dopasować wygląd systemu do własnych preferencji. Zmienimy między innymi kolory, ikony czy czcionkę, na pewno jednak całość fajnie wygląda wizualnie i jest ze sobą spójna. W smartfonie znajdziemy też wiele funkcji, które są przydatne w codziennym użytkowaniu. Między innymi jest inteligentny pasek boczny, są elastyczne okna w postaci takich podręcznych aplikacji rozszerzających multizadaniowość. Możemy także podzielić ekran na dwie części i uruchomić dwie aplikacje jednocześnie, co także wpływa na pracę wielozadaniową. Nie zapomniano także o trybie dla dzieci, mamy tryb prosty, poza tym jest kilka ruchów i gestów, czy chociażby cyfrowa równowaga i kontrola rodzicielska. Z pewnością może przydać się też tutaj tryb jednoręczny, biorąc pod uwagę wielkość tego smartfona. Nie zabrakło oczywiście też trybu ciemnego czy filtra światła niebieskiego. Ciekawostką na pewno w tym smartfonie jest to, że zastosowano tutaj tak zwaną mini kapsułę, czyli funkcjonalność przy kamerce aparatu na wzór rozwiązania w iPhone'ie.
Niestety nie jest to jeszcze jakoś mocno rozbudowane, tak naprawdę ogranicza się tylko do takiego fajnego, wizualnego informowania nas o stanie naładowania baterii, więc na przykład gdy bateria się rozładowuje lub jest już w pełni naładowana, a także podczas podłączania ładowarki pojawi się taki efekt wizualny informujący właśnie o baterii. Szkoda, że tylko tyle, potencjał do wykorzystania jest tutaj spory, jednak podobno z aktualizacjami ta funkcjonalność też będzie się rozszerzała. Jeśli chodzi o działanie w praktyce, to jest naprawdę bardzo dobrze. Urządzenie sprawdza się rozsądnie w codziennych użytkowaniach, nic się tutaj raczej nie przycina czy nie klatkuje. Delikatne spowolnienia może czasem widać, na przykład przerzucając tapety, które muszą najpierw pobrać się z internetu, jednak są to sporadyczne sytuacje, które nie wpływają zbytnio na komfort użytkowania. Ogólnie jednak korzystając z większości aplikacji, z przeglądarki internetowej, z portali społecznościowych, czy grając chociażby w jakieś gry, to urządzenie powinno nas jak najbardziej zadowolić swoją płynnością i stabilnością. Może nieco dłużej mogłyby się utrzymywać aplikacje zapisane w pamięci RAM, ponieważ wchodząc w programy, w których nie byliśmy przez nawet kilka minut, muszą się one najpierw przeładować, żeby można było z powrotem z nich korzystać. To, co niezbyt mnie pozytywnie zaskoczyło, to to, jak działa skaner linii papilarnych. Nie jest on perfekcyjnie szybki jak w większości tego typu smartfonów, dodatkowo czasami trzeba przyłożyć palec dwukrotnie, z czym się już bardzo dawno nie spotkałem. Dodatkowo dość słaba jest wibracja, która jest odczuwalna zarówno podczas przykładania palca, jak i przy różnych powiadomieniach, szczególnie gdy jeszcze założymy etui ochronne. Do plusów z kolei na pewno zaliczę baterię. Do dyspozycji mamy ogniwo o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, dodatkowo mamy tutaj możliwość szybkiego ładowania, a trzydziestotrzywatowa ładowarka jest dodawana do zestawu. Sprawdza się to bardzo dobrze w codziennym użytkowaniu i realnie w jeden dzień nie jesteśmy w stanie rozładować urządzenia. Zazwyczaj ładowałem smartfona co dwa dni, co uważam za naprawdę dobry wynik. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak dużo będziemy korzystali ze smartfona, czy będziemy korzystali z łączności poprzez transmisję danych, czy Wi-Fi oraz jaka będzie ustawiona jasność wyświetlacza. Nie mogę nic złego powiedzieć na temat modułów łączności. Wi-Fi czy transmisja danych bardzo dobrze radzi sobie z przeglądaniem internetu, połączenie jest stabilne, a strony ładują się stosunkowo szybko. Do tego Bluetooth bezproblemowo utrzymuje połączenia z innymi sprzętami, takimi jak słuchawki czy inteligentne opaski. G P S przy pieszej czy samochodowej nawigacji też jak najbardziej się sprawdza. Jedyne co to przyszłościowo nie mamy tutaj modułu pięć G, jednak no gdzieś trzeba było znaleźć oszczędności. Mamy za to N F C do płatności zbliżeniowych, więc jeżeli chcemy płacić telefonem, to tutaj jest to jak najbardziej możliwe. Do omówienia zostały aparaty. Do dyspozycji mamy tutaj aparat główny o rozdzielczości sześćdziesięciu czterech megapikseli, drugie oczko to niestety tylko czujnik głębi z dwumegapikselową matrycą. Aparaty wydają się duże, wydają się bardzo pro, jednak jak jest w rzeczywistości?
Za dnia faktycznie uzyskamy ładne efekty, zdjęcia będą ze sporą ilością szczegółów i z dość naturalnymi kolorami. Nocą jednak diametralnie to się zmienia, pojawia się sporo szumów i trzeba też trzymać telefon stabilnie, żeby po prostu nie rozmazać fotografii. Jako że mamy tylko tak naprawdę oczko podstawowe oraz czujnik głębi, to nie mamy do dyspozycji żadnego teleobiektywu czy szerokiego kąta. Co prawda dostępne jest przybliżenie, jednak no dość marnej jakości i już poszczególne elementy po przybliżeniu nie będą tak szczegółowe. Dodatkowo pojawia się też problem czasami z ostrością, z którą telefon nie zawsze sobie poradzi. Na froncie z kolei mamy kamerkę o rozdzielczości ośmiu megapikseli, która jak najbardziej sprawdzi się do selfiaków zarówno za dnia, jak i nocą. Będą one według mnie zadowalające i bez problemu ta kamerka sprawdzi się do wideorozmów czy do selfiaków wrzucanych w social media. No dobra, a ile to wszystko kosztuje? Urządzenie zostało wycenione na tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jednak no z okazji przedsprzedaży do drugiego kwietnia realme C pięćdziesiąt pięć kupimy za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej cenie jest to rozsądna propozycja, która myślę, że może sprawdzić się u niektórych użytkowników. Smartfon bowiem działa stabilnie i płynnie. Dodatkowo zdjęcia przynajmniej za dnia przy użyciu aparatu podstawowego będą bardzo dobre. Bateria też pozytywnie zaskakuje. Poza tym jest tu pewien potencjał, jeśli chodzi o tą mini kapsułkę, jednak no zobaczymy, co tutaj producent wymyśli, ponieważ obecnie jest to bardzo mocno ograniczone. Mamy też wszystkie niezbędne moduły, takie jak Wi-Fi, Bluetooth, N F C czy dobrze działający G P S, może jedynie nie ma pięć G, jednak no w smartfonie przy tej cenie na próżno tego szukać. Do poprawy według mnie jedynie jest skaner linii papilarnych, który powinien działać szybciej, jednak myślę, że to można jeszcze poprawić jakąś aktualizacją. Dodatkowo nieco mocniejsze mogłyby być wibracje, jednak no to też pewnie kwestia przyzwyczajenia. Fajnie z kolei, że w zestawie od razu mamy szybką ładowarkę, mamy też etui czy folię na ekranie, więc no jest praktycznie wszystko, co potrzebujemy od razu do korzystania z urządzenia. A co wy sądzicie o takim sprzęcie? Czy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!